Somebody once told me the world is gonna roll me. A.
Dobra, idziemy. Boże, uwielbiam te szafki. Nie, na amatorce nie idziemy, jest prison na profesjonalu albo szkoła na średnim.
To szkoła na średnią, bo jeszcze żeśmy w szkole nie grali.
O Jezus, to szkoła jest lepsza troszeczkę niż Asylum, więc w sensie taka mniej straszna.
No dobra, teraz będę murzynem.
Dobra, lecimy. <laughs> Dobra, muszę nie lecimy.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Hello, nigga.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Dzień dobry, dzień dobry. Ej, a czemu mnie zawsze wczytuje szybciej od ciebie?
Cofnęło się. No. No, Bo ja mam, nie wiem, po prostu mnie bardzo długo wczytuję, nie mam pojęcia czemu.
Here, left in a hurry.
No dobra, ja szukam po całej... sz- Ja już idę szukać orbów.
Linda Wilson. Dobra.
Nie no, dobra, żartuję.
Ale obskurna szkoła, zupełnie jak moja.
Żartuję. Żartuję, nie znajdziemy, jeżeli jest w sali. Dobra. Linda Wilson lubi wszystkich, musimy mieć kruca, smudge sticka i foto.
I managed to get a copy of the key.
Nie, dobra, to weź termometr, weź latarkę.
I've left it on the desk for you.
Latarkę. I ja wolisz EMF czy gadałkę?
AMF-a.
Dobra, to ja pogadam z ghostem, ty pobawisz się EMF. Dobra, idziemy. Hez. Klucze wziąłem.
Ta szkoła jest creepy.
Czekaj, zobaczę czy wziąłem klucze. Wziąłem klucze.
Ja już idę.
<laughs> Się okaże, że jednak nie wziąłem kluczy.
Hmm.
To by było bardzo w
Nie no, ale patrz, to jest rozbita szyba.
Hello, ghost. Mar... Jak się nazywała? O.
E, Linda Wilson.
Linda Wilson, give, my, gi- give us a sign. Jak chce, to ona na razie huntować nie może przez dwie minuty, to ja idę w, ja idę w lewo, ty idź w prawo.
No nie, to jest taka biblioteka i ona się tu często respi.
No ale no to idź w lewo. i Musimy sprawdzić po kolei tak czy jak każdy pokój, więc... Więc musimy wszystko sprawdzić ra- os osobno. Co? Czemu tu nie masz <laughs> drzwi wywaliło?
Dobra. E, Linda Wilson się bawiła tak samo jak ty.
Otóż to. Ja ci powiem tak, że... O,
A chodzić z temperaturą?
e, minus 10 mamy. Poniżej 10, nie, nie minus 10, tylko poniżej 10 i tyle. Ona może być jeszcze na piętrze, ale na razie sprawdźmy dół.
Dobra, czyli chodzić z...
Ona może być na piętrze, ale sprawdźmy dół. Takie jakieś przeczucie mam po prostu.
O nie, mam taką piksalę. A muszę tylko wejść, czy tak, do, tak głęboko muszę?
No. Y, Musisz sprawdzić termometrem mniej więcej po prostu i tyle. Wiesz, no teraz czasami nawet temperatura już ci sięga na drzwi, że nacelujesz na drzwi i już masz, nie wiem, 5 czy 4 stopnie.
Okej, okej.
E... A nie, dobra, to po prostu drzwi nie ma.
No to ja doszedłem do schodów.
Poświeciło mu. Nie idź na razie na schody, tylko sprawdź cały dół i tyle. Aczkolwiek chyba słyszałem drzwi.
No ja też. Tak koło mnie. Niebezpiecznie.
Ojeju. Wiesz co?
Jak ja znowu zginę, to jest pewne.
Dół z mojej strony jest chyba czysty. Wiesz co, to jest średni, więc ono na razie nie atakuje. Mamy, mamy jeszcze, z- jeszcze z minutę mamy.
No to chodź do mnie.
Nie, no bo ja zaraz, ja teraz idę na górę, jak sprawdzę cały dół. Jak sprawdzę swój dół w sensie, tylko tyle.
O, wyszedłem. Mam jakieś tajne wyjście.
No bo to są dwa wejścia, więc wejdź z powrotem. Znowu słyszałem, znowu słyszałem, jest na górze, jest na górze. Ja ci gwarantuję, to jest góra. Nie, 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 nie wiem gdzie indziej może być. To musi być góra, dobra, szatnia czysta. Ja tu w ogóle z tej szatni wziąłem sobie, jak, z- jak umarłem, to postanowiłem zamieszkać w tej szatni. Bardzo fajną szatnię mam.
Dobra, jestem hardcorem. Jak ona się nazywa? Jak ona się nazywa?
Nie pamiętam, ty, ty, ty coś mówił, ty coś mówiłeś.
Linda Wilson chyba, tak?
L L Linda Wilson, give me a sign. Move, move Linda Wilson, give me a sign. Or gi- po prostu give us a sign.
Linda Wilson, give me a sign.
Ty jesteś bardzo blisko.
Chyba nic. Miaro się czysta.
Jest na górze. No jest na górze, jest na górze.
Nie wiem, ja się zgubiłem w tej szkole, ale jest ogromna.
No na gó- słyszałem drzwi na górze jest. Z- Znowu.
Nie, nie, ja, ja się bawię drzwiami.
Ale na pewno jest na górze, bo słyszałem ją na górze.
A nie wiem, czy ja nie...
Wcześniej słyszałem ją na górze.
Ale raczej na dole jestem.
No dobra, dobra, ale ja idę na górę.
To jest takie 50 na 50.
Się nie 50 na 50, ja ją słyszałem na górze wcześniej.
Ale 50 na 50, że ja jestem na dole. I na górze.
Słyszałem bardzo blisko gdzieś step.
Bo bardzo możliwe, że jestem idealnie pod tobą.
I jestem na górze. Je, nie, bo jestem ce- centralnie na górze. I za drzwiami słyszałem którymiś, nie wiem którymi. W sensie wiem, przypuszczam którymi, ale zaczynam od końca.
O, jestem koło kranów, jestem koło kranów.
No dobra, no to idź na górę, znajdź schody i idź na górę.
Dobra, idę do ciebie.
W ogóle poruszanie się po tej mapie to jest jakaś porażka, to jest tak dużo, to się łatwiej... To jak znajdziesz ducha, to potem nie znajdziesz siebie.
Usłyszałem coś koło mnie.
To ja chyba, ale dobra, zobaczymy.
No nie, sala gimnastyczna, uciekam stąd.
Nie, nie idź tam, bo tam go nie ma. Przynajmniej tak mi się wydaje.
I gdzie ja jestem?
Dobra, teraz cicho bądź.
Jakaś rakieta.
Give... Cicho. Give us a sign. Dobra, możesz mówić, nic nie zrobiła.
Dobra, już wiem gdzie jestem.
Słyszałem coś znowu. Znowu coś słyszałem.
Ej, ano możesz już polować?
No, może już polować.
O, mam schody, mam schody. Idę do góry. Ej, Weź mi się pokaż.
To ta szkoła naprawdę jest brzydka, nie chcę nic mówić.
Ej, Weź mi się pokaż, bo o, widzę cię. O, słyszałem coś koło mnie.
Czekaj, bo ja tu masz trochę pomieszczeń do sprawdzenia. Sprawdzaj, tam szukaj tych pomieszczeń, szukaj tej temperatury.
Nie zapomniałem o tej temperaturze.
Wiesz, no ja kiedyś szukałem w ogóle temperatury bez termometra, więc XD. Ja łaziłem, ja, ja łaziłem z wyłączonym termometrem i no kurde, no nie, tu jest czysto. I, oczywi I oczywiście gdzie był duch? No tam, gdzie sprawdziłem. W sensie tam, gdzie spra- u- myślałem, że sprawdzam. Kurde. Ej, no weźcie.
Może jej nie ma w ogóle i żeśmy zrobili misję bez ducha.
Fałszywe wezwanie, mówisz?
No, za to jest 5 lat pozbawienia wolności.
To jest 5...
A jeszcze za Ghostbusterów.
Za to mamy 500 plus.
A jeszcze jak za Ghostbusterów, takich jak my. No, o, tu było minus.
No. Gdzie?
No, gdzieś tu wycelowałem i było na minusie.
No to mogę w jakieś drzwi wycelować.
Nie wiem, bo ja wtedy zrobiłem 360.
Czekaj. To był minus, mówisz? To weź EMF-a.
Poczekaj, kręcę się.
Zrób EMF-a, weź EMF-a. I szukaj EMF-em, bo EMF na pewno ci prawdę powie. Ja pójdę z termometrem. Z, z, jest, mam ją. Tu jest. To jest poltergeist, jak nic.
Wbijam się tu na pełnej.
Ile? Are you here, ghost?
O, jest. Trzy.
Za nami jest. A, sprawdź EMF, podejdź, podejdź.
A.
Ile było EMF? Ile? Ile?
Pie- cztery, cztery.
Dobra. Are you here?
Ale się wystraszyłem.
Are you there, ghost?
Zesrałem się. Cicho, uciekamy stąd.
Wiem, dobra, rzuć to, rzuć to, rzuć tego EMF-a. Do środka.
Ale obsrany byłem.
Faktycznie czwórka. Chodź.
Na shifcie?
No na shifcie. Nic nam nie zrobi. Póki nie to... Chyba nadal czwórka.
Atakuję.
Nie, nic nie robi. Rzuca, rzuca rzeczami. To może być poltergeist.
Mm. Uciekaj po schodach na dół.
No taki jest plan.
Są cały czas pipa. O nie, i migają mi światła.
Nie, nie shiftuj, nie shiftuj. Wolno, idź wolno. On nam nic nie zrobi, spokojnie, jest za daleko. Chodź tu, chodź tu.
No już leży.
Siedź cicho i nie shiftuj, nie shiftuj, bo nas usłyszy.
Dobra. A czemu mi światło miga?
Bo on huntuje. Dobra, nic nam nie jest.
O.
Żyjemy. Yy, jeżeli to przez Sanity, to to jest e, Yurei. Jeżeli to przez po prostu tak nas zaatakowano, to jest Oni albo demon. Bo jest freezing, to to może być demon, to to nie może być Oni.
No to musimy iść do ciężarówki sprawdzić.
No, no całe szczęście był dość daleko, więc nam nic nie mógł zrobić.
No przez daleko, tuż przy naszych plecach.
Nie, naprawdę daleko, bo jakby był tuż przy naszych plecach, to byśmy słyszeli te takie charakterystyczne buczenie i bicie serca. I bardzo głośne kroki by były. Tak bardzo, bardzo głośne.
Ale to jak ja się, jak ty powiedziałeś, że jest z nami. Jak żeśmy byli do tego pokoju.
Powiedziałem, że jest, że jest daleko, że jest daleko za nami, to powiedziałem konkretniej.
Mm, Daleko za nami, no fest.
No był daleko za nami, nie chcę ci nic mówić.
Tuż przy...
Weź krucyfiksa, weź krucyfiksa. Ja wezmę to.
Aparat?
I nie bierz aparatu, na razie nie, na razie musimy ogarnąć jaki to jest duch w ogóle. Bo strasznie lubi drzwi. To weź drugiego krucyfiksa albo kamerę. Kamer...
Dać już ten freezing.
Tak, freezing mamy i czekaj. Eee, to to raczej nie będzie demon, bo w ogóle nam EMF wyleciał strasznie, więc to nie będzie demon. Weź sobie to, kamerę. Tą kamerę. Pustym slotem. No dobrze. <laughs> Na F kliknij i teraz musisz podnieść od dołu. Kucnij sobie, no. O. O, właśnie, mieliśmy Sanity sprawdzić. Sanity nam repo, to może być Yurei.
No, aż 39% mam.
Weź tapsy.
No, to może być Yurei. Mi się wydaje, że to będzie Yurei. Chodź. I teraz chodź. Bo żeby na średnim...
A coś wklepać w tą książkę, że mi sanity spadło?
Eee... Nie, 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 nie. To nie jest evidence.
Czyli tylko cleaning dać?
Tak, bo jakby Yurei ma po prostu taką abilitkę, że ci sanity bardzo mocno spada. I przez to często huntuje potem, bo jak masz zero sanity, to bardzo, bardzo, bardzo lubi huntować. A taki demon po prostu ci huntuje, a taki oni huntują też praktycznie jak demon, tylko e, jak są, jak jest więcej osób. Chociaż w ogóle z reguły oni i demon często huntują i ciężko jest odróżnić. Jedynie ma, masz tam różnicę chyba, zamiast freezingu masz EMF 5. Bo na demona pamiętam wszystkie te i to jest AM, to na demona to jest freezing, writing i spirit box. Na Oniego to jest spirit, EMF i writing.
Ale ty jesteś tryhardem.
No, żebyś wiedział.
Gdzie rozstawić kamerę? No gada coś.
Eee, najpierw weź, najpierw weź krucyfiksa. Nie, nie gada. Najpierw weź kruca.
Jak krucyfiksa, jak ja nie mogę inaczej zrobić kamery. O, freezing. Gdzie dać tą kamerę? W rogu?
Eee, no postawiam, no postawiam już, już, już ją postaw.
Damy. Mam krucyfiksa.
I krucyfiksa do środka rzuć, rzuć go do środka.
Elite.
Ghost, are you here?
Ja może ją tak ładnie poprosimy. Can you write something in this book, please?
Please write something, ghost. Jeszcze sprawdzę drzwi. Printy. Bo gdzieś tutaj też blisko na blisko otwierał drzwi. Więc, e, no, to mogą być też printy. Ghost, give us a sign.
Z reguły była się w środku.
Korki nam wywalił. Zresztą no nie wiem gdzie on jest tak do końca. Please write something, ghost. Mi się wydaje, że to będzie MMF. <laughs> Are you here? Jest tu, jest tu. EMF 4.
Ko koło ciebie jest.
Wiem, no bo po niego, w niego wszedłem.
Debil.
Nie, no bo chciałem zobaczyć EMF-a. Are you here, ghost?
Jak ja już w życiu mam... W prawdziwym życiu mam mniejsze sanity niż tu.
Mm, E, dobra, ma, chodź, chodź. E, pytanie, ile masz tego? Ile ma, masz jeszcze jakieś itemy przy sobie? Nie, krucyfiks miałeś. Dobra, chodź.
Nie. Miałem krucyfiksa i kamerę.
Eee, mam wrażenie, że to jest poltergeist i jeżeli to jest on lubi samotnych, to będziemy mu musieli kogoś tam w środku zamknąć i on będzie musiał z nim gadać.
Ciebie.
No?
Ciebie.
Nie, ciebie, bo ja mam za dużo itemów do stracenia.
No nie.
<laughs> No tak.
Ja się obsram.
O to chodzi. Taki jest plan.
Dobra. Później będziemy Kubę straszyć go tam zamykać.
Dokładnie, właśnie dlatego śmiesznie, że będzie następna osoba, bo <laughs> świe, świeżaków się najlepiej straszy, to jest, to jest po prostu piękne. Ja sam wiem, właśnie dlatego, dlatego, dlatego śmiesznie, dlatego nagrywam teraz, bo jest dużo okazji, żeby się przestraszyć, ale muszę najpierw zginąć, albo doprowadzić do pewnych sytuacji, żeby mieć do tego okazję.
Ja cały czas jestem świeżakiem, więc... A w ogóle... Jak się w tej, się w tej grze umrze, to jest się z takim złomasem.
To jest się tak, strasznie to wygląda dziwnie.
I ten... Biorę aparat.
Czekaj, o, ładnie ustawiłeś tę kamerę, naprawdę, świetnie ustawiona kamera.
No wiem, tak w rogu.
Najlepiej. Ale potrzebujemy chyba... Jest orb.
To takie światełko, co miga?
Tak, już chciałem... O, to co lata, tak, ja chciałem takie...
Co, co, co lata?
No to trzeba wziąć... O, jest orb, bo miałem takie... Kurde, orbów nam nie chwyta. Ale jest orb, jest orb, więc mamy... Right, mamy freezing, to jest...
Czyli ma... Czyli ma teraz m- mroźne temperatury, orba.
Ha! To będzie... Ja ci gwarantuję, że to jest Yurei.
Coś jeszcze?
Gwarantuję ci, że to jest Phantom albo Yurei.
Co dać? Mroźne temperatury, orba i...
E, mamy... I nic jeszcze.
Na razie nic.
EMF level 5 to będzie Phantom i wydaje mi się, że to będzie Phantom. Spirit Box to Mara, a Finger...
Musisz kliknąć guzik.
A Orb... e, A Writing to będzie Yurei. On lubi wszystkich, więc tak czy siak by nam odpowiedział na E.
Nie słyszę cię.
No, przecież cały czas gadam.
No, ale cię nie słyszałem.
Aha, dobra. E, Okej, czyli Phantom, ja ci gwarantuję, że to będzie Phantom albo Yurei, bo ja się na niego teraz bardzo długo patrzyłem i mi Sanity znowu spadło. A to może być też Yurei, dlatego że e, no po prostu na Sanity spadło, za samo przebywanie tam chyba. I teraz potrzebujemy...
A to co dać? Mroźne temperaturę, orba i...
I jeszcze nie wiemy co. I to będzie moim zdaniem albo Writing, albo EMF level 5. E, wydaje mi się, że to nie będzie Spirit Box, ale potrzebujemy jeszcze jednego EMF-a, nie, jeszcze jednego krucyfiksa i jeszcze jedną książkę.
Ja bym dał EMF-a.
Ja wezmę...
To ja biorę krucyfiksa.
Weź, ja biorę książkę i EMF-a, MMF-a biorę. Weź jeszcze aparat, bo chcemy mu strzelić foto, co nie? Żeby nas zaatakował, co nie? Weź aparat.
Mam, mam już aparat. Mam już.
O, to, to lecimy.
Wbijamy z aparatem. Po, po aparacji na ducha.
Paparazzi, tak. Na easy to robimy teraz.
Ej, a zdjęcie się... Zdjęcie się strzela na prawym czy na lewym?
Na prawym.
Dobra.
Ja idę, jak co to mów mi, że jest hunt, bo ja idę bez latarki.
Okej. Sobie
Dobra, lecę z latarką jednak. <laughs> Nie, bo miałem takie, dobra, lecę bez latarki i będzie przypał najwyżej. I tego drugiego krucyfiksa rzuć do korytarza przed drzwiami.
Czyli gdzie? A przed drzwiami tymi, gdzie jest duch.
Mhm.
On jest tu.
Nie. Jest tutaj, dalej, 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 jeszcze dalej. Tam te drzwi otwarte. Tutaj rzuć. Dobrze. Are you here? Do you want to hurt me? Please write something in this book. Ghost, write something. I know about your presence, but, but show me yourself.
Ej, nie sprawdziliśmy jak się nazywa.
Write something. Ja go sz- Mam EMF 5, to jest... Mówiłem, poltergeist. <laughs> Czyli możemy uciekać. Chyba, że chcemy go wywoływać, co nie? Drzwi... Jest gdzieś tu. Sz... e, Masz zdjęcie? Masz zdjęcie. Czekaj, masz zdjęcie. Dobrze.
Ale puste mam.
Dobrze.
Nie ma go tam na tym zdjęciu.
Tak, tak, bo Fantoma nie widać na zdjęciu. Czy tam poltergeista.
A dobra. A po prostu jestem najlepszy i nie zrobiłem zdjęcia.
Ale zaliczyło, to się liczy. Tak, Fantoma nie widać na zdjęciu. Fantomu, fantomy znikają. W ogóle one znikają, jak im zrobisz zdjęcie.
No i on mnie atakował, frajer.
Nie, on nie atakował, on nie atakował, on po prostu się pokazał.
Frajer mnie atakował. Atakował cicho!
Nie atakował, bo nie migała latarka. Ja miałem właśnie takiego, słyszę, widzę, że idzie, słyszę, że idzie, ale nie, nie miga, więc nie uciekam.
Mam pewnie Sanity 2.
Dlatego nam Sanity spadało, bo żeśmy się w niego wpatrywali.
No wspaniale.
No. O to chodziło. Shut up, shut up, Phantom, shut up, Ghost.
Po tej grze możemy poczekać na tego Kubę.
Oczywiście, możemy na niego poczekać.
Ej! Motherfucker! Czekaj. Ona się... To Drzwi. Jestem mocniejszym drzwiarzem. Nie masz ze mną szans.
Przenikł przez drzwi.
Poczekaj, zrobię ci nudresa, musisz się wypiąć. Dobra, mam kolejnego potwora.
Ja znowu nic nie widzę. Dobra, mamy zdjęcie, ale nie zaliczyło smuczy. Możemy iść ze smudge stickami i możemy iść jeszcze krucyfiksa zaliczyć.
Jeszcze, ale ja już rzuciłem wszystkie krucyfiksy.
A no, ale no musimy je aktywować.
Ej, Zjedzmy, zjedzmy tablety, tablety zjedz.
Nie. Jedziemy. Nie ma żadnych już.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
No mówiłem, że to fantom. Do widzenia.